Nagrywam jedno nagranie instruktażowe do wszystkich systemów e, inicjujących tego rodzaju e, z otworami w środku. Tutaj mamy system podwójny, poczwórny e, i w tym case'ie jest osiem w środku. Ósemka, case od ósemki wygląda w ten sposób. Właściwie to jest taki kuferek. Czwóreczka to jest taki case, dwójeczka taki. Bierzemy się za dwójkę. Zasilanie jest na dwie baterie A A, także wkładamy. Jedna, druga. Zamykamy. Tutaj nam się palą diody. Jak się obie palą, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Teraz wyłączyłem. Też tutaj mamy taki przełącznik. Po lewej stronie jest wyłączone, po prawej jest włączone. Uzbrajamy drugi w baterię. Włączyłem. Wszystko działa prawidłowo. Mamy takie antenki, wyciągamy je sobie. Tutaj kładę ten z literką B, tutaj kładę ten z literką A. Średnica tych otworów to jest nieco ponad czterdzieści milimetrów. Jeżeli chodzi o materiały pirotechniczne, które się mieszczą do środka, to to jest na przykład klasyczna fontanna sceniczna, dwa metry trzydzieści sekund. Ona tutaj wchodzi jeszcze do tego z zapalnikiem, z lekkim luzem. Tutaj mamy singla dymnego, czterdzieści milimetrów średnicy on ma i on wchodzi też takim luzem, no milimetr dwa zostają. Ja Wam pokażę, jak ten system działa. Wystrzelimy sobie zapalnik, które swoją drogą są super opcją do testów tego rodzaju systemów, jak i wszystkich systemów pirotechnicznych, które odpalają zapalniki. Takie e, zapalniki nie kosztują dużo, szczególnie takie króciutkie, trzydziestocentymetrowe. Także ja sobie wybrałem tego z B. Oczywiście nie ma znaczenia, w którą dziurkę włożymy który kabelek, bo tutaj robimy spięcie. Tak samo jest przy wszystkich fontannach czy innego rodzaju pirotechnice odpalanej na zapalnik. I teraz tak, wystarczy teraz włączyć. Można zauważyć jeszcze, że tutaj po wpięciu zapalnika nie pali nam się dioda test, to znaczy, że zapalnik jest wpięty prawidłowo. Tutaj nie mamy tego zapalnika wpiętego, więc ta dioda na czerwono się świeci. Więc to, że się tutaj przestało palić na czerwono, jest poprawnym objawem. Tak u Was też powinno być po prawidłowym wpięciu materiału pirotechnicznego. Mamy pilot, też z antenką. Zasięg tych systemów wszystkich to jest osiemdziesiąt metrów przy założeniu, że Mamy baterię w odbiorniku naładowane i w nadajniku naładowane. Baterii A A, które tutaj wpiąłem, nie ma w zestawie. W pilocie są bateryjki. Jak kliknę, a jeszcze przy założeniu, że to osiemdziesiąt metrów, że nie mamy jakiejś przeszkody po drodze. No ale najlepszym rozwiązaniem jest właśnie wziąć sobie zapalnik, jeżeli jesteście sami, i przetestować miejsce odpalania, ale jeżeli jesteście z kimś, no to tutaj w A na przykład nie mam wpiętego zapalnika, więc mogę teraz A odpalić. Jak odpalam A, to się zaczyna palić dioda trochę mocniej na czerwono i mrygać, i po lewej stronie też mryga. Ja ciągle trzymam przycisk A. W ten sposób możecie sobie sprawdzić, czy macie zasięg. Oczywiście nie możecie mieć wpiętego zapalnika, bo w przeciwnym wypadku Wam wystrzeli materiał pirotechniczny. Wtedy, kiedy nie chcecie. Więc teraz jak kliknę przycisk B, to nam się odpali ten zapalnik, więc trzy, dwa, jeden. Zadziałało to jak miało. I teraz jeszcze różnica pomiędzy dwójką, czwórką i ósemką. Generalnie to są te same systemy, e, tylko że w dwójce macie jeden pilocik, w czwórce macie pilociki dwa. To jest od czwórki, więc oczywiście pewnie już każdy się domyśla. A odpala A, B odpala B i tak dalej. Natomiast ten duży przycisk odpala wszystkie naraz. W ósemce jest tak samo, tylko macie trochę większy pilocik, bo macie więcej systemów. Od cyfra odpowiada konkretnemu systemowi. Macie też taki pilocik do odpalania wszystkich naraz. Ta bateryjka jest do tego pilota. Natomiast jeżeli tutaj byśmy chcieli odpalić wszystkie naraz, e, czyli żeby pod A odpaliło nam wszystko, czyli A i B, tutaj mamy taki przycisk, znaczy ukryty przycisk code. Tu jest taka dziurka. Ja użyję spinacza. Wciskamy y, tam spinacz lub coś innego cienkiego. Przyciskamy. Teraz nam to tutaj mry-, zaczęło mrygać. Jak teraz przycisnę A, to ten system się przeprogramował do przycisku A. I teraz pod A mamy wszystkie, y, oba systemy strzelają pod A. I w ten sposób możecie też do A przeprogramować wszystkie te systemy z tej serii. Czyli możecie najpierw sobie kupić dwójkę, później czwórkę i, i całą szóstkę. Wtedy będziecie mogli sobie przeprogramować do A i odpalić. Ja od razu to odprogramuję, żebyśmy... Czyli jeszcze raz. I robię z powrotem B. B i A tutaj mryga.
Jeżeli chodzi o trwałość tych systemów, to one są trwałe pod warunkiem, że o nie dbacie. O nie dbacie, czyli przede wszystkim wilgoć i uszkodzenia mechaniczne. Zapobieganie przed wilgocią, no to oczywiście jak pada deszcz, my też odpalamy na realizacjach nieraz gdzie leje, po prostu trzeba go szczelnie zawinąć w, w stretch, żeby tam się w ogóle jakakolwiek woda nie dostała. To, że, się, że nie pada deszcz, nie oznacza też, że tu się wilgoć nie dostanie. Wieczory bardzo często są wilgotne, dlatego zawsze po każdej realizacji takie systemy, czy Wam się wydaje, że było mokro, czy nie było, zdrowym nawykiem jest odkładanie ich na półkę i zostawianie otwartym na kilka dni, żeby wyschły. Jeżeli nie korzystacie z nich regularnie, no to oczywiście też należy wyjąć baterię z odbiorników. Uszkodzenia mechaniczne, no to oczywiście, jeżeli on Wam upadnie, jeżeli ktoś go kopnie, może się tak zdarzyć, że wtedy uszkodzi się układ scalony w środku i po przełączeniu na, nawet przy włączeniu będziecie mieli wpięty zapalnik, no to może wystrzelić. Tak samo jeżeli będziecie mieli dużą wilgotność, że to Wam się zaleje. Już samo przełączenie może spowodować, że zapalnik wystrzeli. Ale to są takie niuanse no, pirotechniczne, to nie dotyczy systemów, ale dobrze o tym wspomnieć, o takich czynnikach bezpieczeństwa. Można by opowiadać godzinami. To są takie już zawiłości pirotechniczne, natomiast Wy musicie wiedzieć, że cokolwiek byście kiedykolwiek nie robili, nigdy nie trzymajcie głowy nad ładunkiem. Nigdy przenigdy. Myślę, że to już wszystko, nie ma co przedłużać. Najważniejsze parametry podałem. Macie też dołączone instrukcje obsługi do każdego z tych systemów. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, to śmiało je zadawajcie pod tym filmem albo na karcie produktu. Postaramy się na nie odpowiedzieć.